Das ist nicht wahr.
Niemożliwe.
Wir brauchen nur noch Ihre Aussage.
Zaprotokołujemy pani zeznanie i będzie pani wolna.
Czy wiesz, co zrobi dla ciebie Philips Ovi Smart dwa zero? Zdrowy obiad. Szybciej niż zwykle. Lub pyszną niespodziankę. Nawet bez okazji. Odkryj technologię Rapid Combi Air i gotuj różnorodnie. Philips Ovi Smart dwa zero zrobi ci każdy dzień.
Teraz w Media Expert wszechstronne airfryery Philips Ovi w ratach zero procent już od pięćdziesięciu pięciu złotych miesięcznie.
Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu, ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania. Bez czekania. mBank. Technologia do usług.
Jeśli nawracający ból brzucha, ciągłe wzdęcia i biegunka znowu sprawiają, że twój dzień się nie układa i zamykasz się na dłużej, to objawy I B S. Otwórz się na nowość. Multilac I B S z wysoką dawką maślanu sodu odżywia jelita w stanach zaburzeń i wspiera pracę przewodu pokarmowego. Otwórz się na udany dzień z Multilac I B S.
You found it then?
Of course I did. Good boy.
A więc chcesz wziąć udział w loterii w apce Maka i grać o frytki ze złota o wartości pół miliona? I miliony innych nagród? Kup ofertę z frytkami w moje M-okazje i sprawdź, czy wygrałeś.
Szczegóły w regulaminie.
Mężczyzna jest zawsze tam, gdzie jest potrzebny. Na przykład w prawym górnym rogu.
Więc kiedy problemy z prostatą atakują, Prostamol Uno staje w obronie. Tylko jedna kapsułka dziennie. Prostamol Uno spowalnia rozrost prostaty i pomaga odzyskać kontrolę, kiedy tego potrzebujesz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek.
Lody Grycan. Na śmietance, pełne chrupiących bakali, intensywnej w smaku czekolady i aksamitnego sosu karmelowego. Lody, które łączą.
Grycan. Niezapomniany smak. Tradycyjnie.
Kiedy łapie cię mód na azjatycki food, jedyne czego potrzebujesz to patelnia i smażone nudle winiary. Wystarczy siedem minut, by poczuć pełnię azjatyckiego smaku. Mhm. Smażone nudle winiary. Mam mood na azjatycki food. A ty?
Spędzaj wakacje po swojemu. Pierwsza pożyczka do czterech tysięcy na vivigo kropka p l i oddajesz tyle, ile pożyczasz. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Nowe? Nowy look na lato już w Rossmannie. Makijaż inspirowany włoskimi wakacjami. Ciao Bella. Kosmetyki polecane przez trychologów i tonery Only Bio. szesnaście nowych odcieni.
Boska. Z mojego Roska.
Włącz żywienie do leczenia onkologicznego. NutriDrink Protein Omega trzy to duża ilość białka, kwasy omega trzy oraz witaminy i składniki mineralne. Wzmacnianie przez odżywianie w trakcie całej terapii onkologicznej.
Wybierz klimatyzator Midea Solstice z technologią A I EcoMaster dla pełnej kontroli temperatury i jonizatorem Air Magic Plus. Midea. Inteligentna klimatyzacja dla Twojego komfortu. Z siedmioletnią gwarancją.
Nowa Kia Sportage. Przyjaciel każdego sportowca.
Kia. Movement that inspires.
Co wakacje, zawsze to samo.
Polecam Atoxil. Sorbent jelitowy najnowszej generacji. Dzięki innowacyjnej technologii Atoxil chroni Twoje zdrowie przed toksynami.
Z Atoxilem nic nas nie zaskoczy.
Atoxil usuwa toksyny i ratuje Twoje wakacje.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram pam pam pam.
Tania sobota w Lidlu z kuponem Lidl Plus. Karkówka wieprzowa Cześnik czterdzieści siedem procent taniej, tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Masło ekstra osiemdziesiąt dwa procent Pilos, tylko cztery siedemdziesiąt pięć za opakowanie przy zakupie trzech. I banany luzem aż pięćdziesiąt procent taniej, tylko trzy czterdzieści dziewięć za kilogram. W sobotę zakupy robię w moim Lidlu.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk.
My hands.
Zrób to sam.
Od soboty stacjonarnie i na Lidl kropka p l. Myjka ciśnieniowa tylko dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka jedynie za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wkrętak z grzechotką z kuponem Lidl Plus już za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Parkside.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
Beckers, malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Pan w kółko, dżungla woła. Zjeżdżanie, to sam tak go ciebie woła.
No to rura!
Zjeżdżanie.
Tu wszyscy zjeżdżają. Suntago.
Suntago ciebie woła.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni tysiąc.
Żółci cztery tysiące pięćset.
Niebiescy osiem siedemset.
Mistrzowie milion!
Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż milion gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz w Plusz masz milion gigabajtów w ofercie na kartę.
Nie ukrywaj bólu za uśmiechem. Voltaren Max zwalcza ból z maksymalną siłą. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz nowość. Plastry Voltaren.
Proszę przeczytać i podpisać. Zna pani jego datę urodzenia? siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Niech Höllrer wystawi list gończy za Józefem Nowakiem i niech sprawdzi, gdzie był osadzony.
Nagły ostry ból znów pokrzyżował ci plany? Zawsze pojawia się w najmniej oczekiwanym momencie. Zaskakuje akurat wtedy, gdy inni najbardziej cię potrzebują. Weź Dexak, pierwszy w Polsce deksketoprofen, który trafia w źródło problemu i przynosi szybką ulgę w ostrym bólu. Nie pozwól, by ból cię ograniczał. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nagły ostry ból? Dexak.
Stajesz na głowie, żeby utrzymać balans, ale jelita mają inne plany. Bierz probiotyk Dicoflor Forte codziennie. Ma najlepiej przebadane bakterie probiotyczne, które wzbogacają mikroflorę jelitową i przywracają równowagę. A kiedy szykujesz się do wyjazdu, niech biegunka nie wywraca waszych planów do góry nogami. Spakuj na wakacje Dicoflor Elektrolity i Dicoflor Forte, by zadbać o swoją rodzinę na co dzień i w podróży. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Mam plan! Złote misie Haribo! Jo! Czuję jabłko! I truskawkę! Z roboty! Niamciu, kocham tę robotę.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych. Jeździmy na skuterze i jemy tom yum. Pachniesz jak uzależnienie.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. siedemdziesiąt dwie godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Super, super! Super sobota w Kauflandzie. W tę sobotę masło polskie ekstra mlekowita pięć czterdzieści dziewięć za opakowanie z Kaufland Card. A wszystkie elementy z kurczaka z lady od trzydziestu procent taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od soboty stacjonarnie i na Lidl kropka p l. Myjka ciśnieniowa tylko dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka jedynie za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wkrętak z grzechotką z kuponem Lidl Plus już za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Parkside.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, po promocję tam, parking ram pam pam pam.
Tania sobota w Lidlu z kuponem Lidl Plus. Karkówka wieprzowa Cześnik czterdzieści siedem procent taniej, tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Masło ekstra osiemdziesiąt dwa procent pilos, tylko cztery siedemdziesiąt pięć za opakowanie przy zakupie trzech. I banany luzem aż pięćdziesiąt procent taniej, tylko trzy czterdzieści dziewięć za kilogram. W sobotę zakupy robię w moim Lidlu.
No weź do tej piłki, no. No weź aż skarbie narodowy, ty no!
Będzie match point!
Nie! Internet się zaciął!
Zapraszam do mojej loży pięć G.
Gniewko wie, że w loży z nowym pięć G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gigabajtów i hot dog gratis.
A, czyli to tu kupuje się wyjściówki do tej loży pięć G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Mm. Żabka, uwolnij swój czas.
Lek Magnokal łączy magnez z potasem i uzupełniając ich niedobory, wspiera układ nerwowy, mięśnie oraz serce.
I wszystko gra!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie. To dzięki Fairy Platinum Plus.
Nie namaczam i nie myję ponownie. Po prostu ładuję zmywarkę i wybieram krótki cykl.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z aktywującym proszkiem.
Brudne? Czyste. Nawet przy krótkim cyklu.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Brzuchy, brzuszki. Kiedy pojawi się ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Miałem poślizg, ale ubezpieczenie wszystko pokryło. O, niezła polisa. Sam ogarnąłem.
A Rankomat tylko podsunął ofertę z pokryciem kosztów leczenia.
Mhm.
Z pomocą Rankomatu kup ubezpieczenie podróżne już od pięciu złotych dziennie.
Moja kawa musi być gorąca, bo lubię grzać się kubkiem, dać tej chwili trochę czułości, robić mm. A jaka jest twoja moja kawa?
Czas na łatwiejsze zarządzanie zakupami. Odkryj lodówkę, która rozpoznaje wybrane produkty i pomaga planować zakupy. Lodówki Samsung to najczęściej kupowane lodówki w Polsce.
Jedzenie najlepiej trawi się w spokoju, ale gdy jesz w biegu, a stres ściska ci żołądek, to twoje trawienie nie nadąża, a ty czujesz się ciężko. Weź Verdin Kompleks, kompleksową pomoc na trawienie. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Kompleks i trawienie za tobą nadąża. A gdy potrzebujesz pomocy eksperta, sprawdź, jak działa połączenie siedmiu ziół w kroplach Verdin Fast Expert.
Kiedy czas działa na twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Nie ukrywaj bólu za uśmiechem. Voltaren Max zwalcza ból z maksymalną siłą. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz nowość. Plastry Voltaren.
Akcja! Reklamy pokazują, że to idealny sposób, by smakować lato. Ale najlepszy sposób to mój sposób.
I jej sposób. I wtedy, gdy jest z górki. I wtedy, gdy po prostu trzymamy się razem. Ważne, że zawsze znajdzie się sposób, by smakować wakacje po swojemu. Bo lato nie musi wyglądać idealnie, by było idealne. Baw się smakiem lata tak, jak chcesz. Zainspiruj się naszą stroną i smakuj lato po swojemu. Razem z Pepsi.
Sponsorem programu jest producent leku na biegunkę Enterol Forte.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku przeciw grzybicy paznokci Pirolam Lakier.
Kapsułki Nurofen Express Forte. Lek na ból głowy.
Jeszcze raz to samo. Proszę bardzo.